Witajcie widzowie, to ja OloytMC, dzisiaj ze mną Skauek, przywitaj się.
Cześć widzowie. Hej!
Ogólnie to obaj
Dzisiaj nasz drugi odcinek z serii od zera do...
Milionera.
No, można by tak nazwać. To pierwsza gierka.
No.
I sorry za dźwięki w tle.
No. Ogólnie to odcinek będzie na naszych dwóch kanałach. I przepraszam za to, że ostatnio dźwięku mnie nie było.
No, ja dogrywałem ogólnie.
No wiem.
Ale ty nie.
Mi się nie chciało. Ja po prostu surowe dałem.
Let's do this!
Ogólnie mam ten gadżet fajny, ten drugi.
Wiem. Jak nie widzieliście ostatniego odcinka,
No.
bo
Winning!
No. No, około 15 minut.
Czekajcie, ej Olo, Olek, a ty powiesz, jak będzie 15 minut?
No. No. No.
Hej, halo, nie.
Winning!
Czemu ja tak często ginę?
Sorry za dźwięki w tle, widzowie, mój brat po prostu.
No.
Kilka godzin.
Będzie dużo wycinania, bo oni tam na grupie ciągle piszą i mi to wyskakuje.
Let's go get him!
Chwilę! No ty! Nie halo!
No.
Minionek będzie z nami, chyba grał z nami po tej rundzie.
No.
Wiem, bo zaprosiłem.
No.
Así me gusta!
No to czwórka.
Trzy misie. Legendarny!
Ja!
Nani.
Ja!
Mam na dwóch kontach Nani już.
To super. Ja odblokowuję trochę Colta, bo ja mam... No chwilę.
Teraz S.
Ja już wbijam, już mam połowę do tego, już.
No. Ja trochę też mam. Zapraszam mi minionka, nie? Wyjdź na knockout i S, ale bym nie chciał.
Knockout.
No ale dobra.
Dobra, ja wezmę Nani. Po prostu. Piąty poziom na Nani.
Niech minionek weź najmniejszą rangę, nie?
Ogólnie to minionek dołączył teraz do nas.
I będzie z nami grał.
No.
Niech on weźmie najmniejszą rangę.
No.
Minionek sam.
Put up your dukes.
Dobra. Mogę coś wziąć Geneję. Okej.
Ja też gram Nani, nowy zadymiarz dropnął. Na pewno to będzie na nagraniu, na pewno.
Dobra, gramy. Ja jestem 15 na Barley.
Playtime's over, kids.
Ok.
Wczoraj
No.
Dobra.
Okej.
Dalej gram.
Playtime's over, kids.
No, a u mnie na pewno nie będzie.
No ty.
Nie ma. Dwa kill. Ja jeden. A jeden.
O! Też wczoraj tak.
No.
Star Drop. Bardzo ważne. 100 monet.
Aż na samym początku odcinka legendarny star drop. To cześć widzowie, to ja OloytMC. Niestety miałem problemy, ponieważ coś się znowu stało z mikrofonem i dźwięki po prostu znowu nie zostały załapane. Więc ogólnie to tak. Teraz będę jako lektor przez resztę odcinka.
Jak to swój montażysta mnie poinformował o tej sytuacji, że nie ma dźwięku. On oczywiście zmontował to, co mógł, i teraz została tylko moja robota bycie lektorem. To tak, ja gram jako Nani i zbieram parę cuby, które zniszczył Skauek. Niestety Edgar przyszedł i mnie zabił, jak tutaj. Ale Skauek go nie dobił. A za to na niego skoczy, a wtedy się zrespie. I teraz jakby czarny się zrobił. Czekaj, montażysta to powinien wyciąć. A trudno. Oczywiście przegraliśmy. I gramy teraz dalej. Oczywiście musimy chwilę poczekać, bo montażysta tego też nie wyciął. I dlaczego ja temu montażyście płaczę? Trudno. Okej, to kolejna runda. Oczywiście przyspieszona, teraz ta parę rund będzie przyspieszonych, bo tutaj jest kompilacja przegranych. I widzicie, jak to się dzieje. Bym mógł to jeszcze przyspieszyć. Bo ogólnie tak, jestem na tym samym programie, który montażysta to montuje i bym mógł to w każdej chwili przyspieszyć, ale mi się nie chce, bo to montażysta była robota. Albo po prostu dla niego to było wystarczająco szybko. Nie wiem. To znowu zginęliśmy. Czarny ekran tam był. Tym razem ja chciałem kapić na środku, zmieniłem zdanie. A to jest runda już wygrana. Okej. Teraz to będzie chyba runda wygrana, patrząc po tym, ile mam power cube'ów. No. Otworzyłem star dropa. Okej, zaraz będzie koniec tej kompilacji. No, bo właśnie odblokowałem kluby.
Mega świnie będą grać. Oczywiście Skałek jeszcze tego nie ma, bo ma mniej pucharków ode mnie. I dostałem jakiegoś ruski klub. Oczywiście chciałem, sprawdziłem to, co tam był. I postanowiłem, że wyjdę z tego klubu. Bo czekałem, Skałek stworzy klub, bo on miał to 1000 coinów, ja nie miałem. Misję też sprawdziłem. I teraz kolejna runda. 3 El Primo. My obaj poszliśmy na dół. Teraz przyspieszenie jest. I ogólnie Skałek przeżył, teraz ja. I wygraliśmy. Skałek odblokował klany, kluby, znaczy się. I teraz on teraz tworzy klub. A ja nie wiem, co tam mówiłem. Chyba coś, który wbijajcie na kanał Skałka, nie wiem. A jeśli tak, no to wbijajcie na jego kanał, tam to są bardzo fajne odcinki. Bardzo kreatywne też. On ma 100 subów, sprawię, żeby miał jeszcze więcej. To tak, teraz piszę nazwę jego klubu. Możecie wbijać. Oczywiście widzieliście, ile tam było klubów. A żem to nadal wpisywał. Teraz właśnie ten klub stworzył. I wtedy Skałek mi zaproponował, że po prostu mogę przez jego profil dołączyć do tego klubu. W którym momencie to było? Chyba zaraz to powinno być, to mam nadzieję przynajmniej. A nie, ja szukałem. I teraz przez jego profil dołączyłem. I ogólnie jednak to było Thunder, nie piorun. Teraz sobie zdałem na sprawę.
I ogólnie to już chyba koniec tego odcinka. No to będę musiał sam się pożegnać. Na razie widzimy się w następnym odcinku. Może, jeśli będzie taki, nie wiem. Oczywiście żartuję, na pewno będzie. I wbijajcie na kanał Skauka, link na pewno będzie w opisie oraz w karcie. To do zobaczenia, cześć, na razie.